Dyrektora szpitala, pana Grzegorza Magnuszewskiego. Witam panią skarbnik, pana mecenasa, panią sekretarz. Witam przedstawiciela Powiatowego Zarządu Dróg w Przasnyszu. Starostwo Powiatowe w Przasnyszu informuje, że zgodnie z przepisem artykułu piętnaście ustęp jeden a ustawy o samorządzie powiatowym obrady Rady Powiatu są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Nagrania obrad są udostępniane w Biuletynie Informacji Publicznej na stronie internetowej powiatu. Starostwo Powiatowe w Przasnyszu informuje również, że podstawą przetwarzania danych osobowych w związku z transmitowaniem i utrwalaniem sesji Rady Powiatu jest artykuł sześć ustęp jeden litera C. Na podstawie listy obecności oraz systemu elektronicznego służącego do obsługi prac Rady stwierdzam, że w, ses- że w sesji uczestniczy czternastu radnych, co stanowi kworum w stosunku do ustawowego składu Rady, który wynosi siedemnaście radnych, czyli podejmowane dziś decyzje będą miały moc prawną. Przedstawię teraz do przedstawienia, przechodzę teraz do przedstawienia porządku obrad dzisiejszej sesji. Proszę o zabranie głosu tutaj pan starosta Krzysztof Minkowski.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, w imieniu Zarządu Powiatu chciałbym wnieść autopoprawkę do dzisiejszego porządku obrad i chciałbym przedstawić Państwu w imieniu zarządu uchwałę w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie hipoteki na nieruchomości stanowiącej własność powiatu przasnyskiego, dotycząc sprawa, która była omawiana na poprzednich komisjach i sesji. Bardzo proszę Pani Anetko, jakby Pani przedstawiła Państwu. To jest ten sam projekt uchwały. Bardzo proszę o wprowadzenie do porządku dzisiejszej sesji.
Dziękuję bardzo. Przejdziemy teraz nad... Jeszcze chwilę, pani Aneta rozda. Przejdziemy teraz do głosowania nad autopoprawką do porządku obrad dzisiejszej sesji. Czy jeszcze ktoś wcześniej chce zabrać głos odnośnie tej autopoprawki? Nie widzę, w związku z tym przechodzimy do głosowania nad autopoprawką do porządku obrad.
Chwilkę musimy jeszcze poczekać. Jeżeli się to długo, mocno ma zejść, to może zróbmy imienne głosowanie, jeżeli jest problem z wprowadzeniem tej autopoprawki.
No to po, po
To przeprowadzimy głosowanie imienne. Pan Krzysztof Bieńkowski.
Za.
Pan Leszek Czarzasty.
Za.
Pan Rafał Gotowiec.
Przeciw.
Pani Magdalena Król-Piórkowska.
Wstrzymuję się.
Pani Maria Magdalena Malińska.
Przeciw.
Pan Paweł Mostowy.
Za.
Pan Krzysztof Adam Nieliwocki.
Wstrzymuję się.
Edward Orłowski.
Za.
Pan Janusz Osiadacz.
Wstrzymuję się.
Pan Wojciech Piórkowski.
Wstrzymuję się.
Pan Paweł Stanisław Szczepkowski za. Pan Jarosław Szmulski.
Za.
Pani Renata Wenda.
Za.
Pani Katarzyna Wróblewska.
Za.
Dziękuję bardzo.
Głosowania?
Przeciw, cztery, trzy.
Wyniki głosowania są następujące. Za przyjęciem autopoprawki siedem głosów, przeciw dwa, dwa głosy i dwa głosy wstrzymujące. Czyli autopoprawka została przyjęta.
Wstrzymujące trzy.
Wstrzymujące cztery. Wstrzymujące cztery głosy. Wstrzymujące cztery głosy. Dziękuję bardzo. Przedstawię teraz porządek całej sesji Rady Powiatu Przasnyskiego. Siedem głosów za, dwa przeciw i cztery głosy wstrzymujące.
Nie Osiem.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Faktycznie osiem. Przepraszam, osiem. Osiem głosów za, przeciw dwa głosy i cztery głosy wstrzymujące. Przepraszam, pomyłka matematyczna. Przechodzimy teraz do mm, przedstawienia całego porządku dzisiejszej sesji. Pierwszy punkt: otwarcie posiedzenia i stwierdzenie prawomocności obrad. Drugi punkt: przyjęcie porządku dziennego. Trzeci punkt: przyjęcie protokołu z czterdziestej szóstej sesji Rady Powiatu Przasnyskiego. Punkt czwarty: rozpatrzenie podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Przasnyskiego na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego trzeciego. Punkt piąty: rozpatrzenie i podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie Powiatu Przasnyskiego na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Punkt szósty: rozpatrzenie i podjęcie uchwały w sprawie dokonania oceny sytuacji ekonomiczno-finansowej Samodzielnego Publicznego Zespołu Zakładów Opieki Zdrowotnej w Przasnyszu. Punkt siódmy. Rozpatrzenie podjęcie uchwały w sprawie zasad i trybu przeprowadzenia konsultacji społecznych w przedmiocie budżetu obywatelskiego Powiatu Przasnyskiego na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Punkt ósmy. Rozpatrzenie podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie hipoteki na nieruchomość stanowiącej własność Powiatu Przasnyskiego. Punkt dziewiąty. Informacja przewodniczącego Zarządu Powiatu o realizacji uchwał Rady Powiatu oraz pracach Zarządu Powiatu Przasnyskiego w okresie między sesjami. Punkt dziesiąty. Interpelacje i zapytania. Punkt jedenasty. Wnioski, oświadczenia. Punkt dwunasty. Zakończenie sesji. Czy ktoś z Państwa jeszcze chce zabrać głos odnośnie tego porządku dzisiejszych obrad? Nie widzę. W związku z tym przechodzimy do głosowania nad całym porządkiem obrad.
Jeszcze jedna osoba nie głosowała.
Trzeba się zalogować.
Takie zalogowanie.
Dzisiaj mamy perturbację przy tych głosowaniach.
Trzeba się zalogować.
Już zaraz będzie. Jeszcze czekamy na podsumowanie.
czternaście.
Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Uprawnionych do głosowania czternastu radnych, głosów za czternaście, głosów przeciwnych, wstrzymujących się nie było. Przechodzimy do druku numer trzysta osiem łamane przez dwa tysiące dwadzieścia jeden. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę, w związku z tym przechodzimy do głosowania. A jeszcze jest przyjęcie protokołu, przepraszam, bo się rozpędziłem dzisiaj. Przechodzimy jeszcze do przyjęcia porządku, o, przyjęcie protokołu z czterdziestej szóstej sesji Rady Powiatu Przasnyskiego. Czy ktoś z Państwa radnych ma tutaj jakieś uzupełnienia? Czy chce coś dodać do protokołu?
Trzeba cofnąć głosowanie, bo mamy już W P M.
Będzie problem.
Mamy na głosowanie na, na W P R w tej chwili.
Ręcznie.
To zrobimy głosowanie imienne, jeżeli chodzi o przyjęcie protokołu z poprzedniej czterdziestej szóstej sesji Rady Powiatu Przasnyskiego. Pan Krzysztof Minkowski.
Za.
Pan Leszek Czarzasty.
Za.
Pan Rafał Gotowiec.
Za.
Pani Magdalena Król-Piórkowska. Pani Maria Magdalena Malińska. Pan Paweł Mostowy.
Za.
Pan Krzysztof Adam Jeliwocki.
Za.
Pan Edward Orłowski.
Za.
Pan Janusz Osiadacz.
Za.
Pan Wojciech Piórkowski.
Za.
Pan Paweł Stanisław Szczepkowski za. Pan Jarosław Szmulski.
Za.
Pani Renata Wenda. Pani Katarzyna Wróblewska. Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. czternaście osób zagłosowało za przyjęciem protokołu z poprzedniej czterdziestej szóstej sesji Rady Powiatu Przasnyskiego. Przechodzimy do punktu kolejnego, do druku numer trzysta osiem łamane przez dwa tysiące dwadzieścia jeden. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę, w związku z tym przechodzimy do głosowania. Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Uprawnionych do głosowania czternastu radnych, głosów za czternaście, głosów przeciwnych, wstrzymujących się nie było. Przechodzimy do kolejnego punktu numer druku trzysta dziewięć łamane przez dwa tysiące dwadzieścia jeden. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę, w związku z tym przechodzimy do głosowania. Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Uprawnionych do głosowania czternastu radnych, głosów za czternaście, głosów przeciwnych, wstrzymujących się nie było. Uchwała została przyjęta. Ogłaszam trzyminutową przerwę.